Ja już miałem dość, a to było luźne, to teraz może być gorzej.
Podwójnie dość będziesz miał.
Bo my pierw schodzimy w dół, później wchodzimy do góry, później schodzimy w dół.
Dojdę podwójnie.
To co, wracamy?
Ja byliśmy tam.
No.
Szanuję. Byliśmy tam, jak widzicie, ten budynek.
Tam byliśmy.
Tam jest Orla Perć.
I doszliśmy tutaj w ile?
Nie, to nie.
20 kilka minut.
No powiem wam, dla widoków było warto. Patrzcie, lamusy jadą kolejką.
Ciotki.
A można im pomachać.
Albo Elkę pokażę.
O, co, że Legia?
Powiedz tam, jak to jest być skrybą.
Nie powiem wam, czy dobrze, czy niedobrze.
Jakbym miał powiedzieć, co cenię najbardziej, powiedziałbym, że ludzi.
Powiedziałbym, że ludzi.
Ludzi, którzy podali nam pomocną. Nie.
Ojej, ale popa.
Odchodźmy sadzić marchew, koniec.
No, amen.
Dobra, to idziemy sadzić marchewki. Jeszcze trochę nam zostało i pokażemy wam szczyt szczytów.
Na górę.
Jak do niego dotrę. Kiedyś, na pewno.
Macie przewodników, dacie radę.
Mam motywację. Przewodnik.